Hej, nowa gazetka promocyjna od Biedronki obowiązuje od czwartku 4 grudnia. Tylko w czwartek zrób jednorazowe zakupy za minimum 99 zł, a otrzymasz voucher w wysokości 40 zł do wykorzystania następne zakupy. Od czwartku do niedzieli, twaróg sernikowy Prezydent w obniżonej cenie za 8,49. Margaryna tortowa Bakello, 30% taniej przy zakupie trzech sztuk. Olej rzepakowy 5,99 za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Łopatka wieprzowa świąteczna z suszoną śliwką wolno gotowane od Krainy Wędlin, 1+1 gratis.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Ser z dziurami rycerski w plastrach marki Światowit, 2+1 gratis, masło ekstra polskie Mlekowita 4+2 gratis. Wszystkie parówki marki Tarczyński, drugie opakowanie 70% taniej, kiełbasa żywiecka Kraina Wędlin, 10,99 za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Wszystkie bakalie marki Bakador, 2+1 gratis, mieszaj dowolnie, wszystkie herbaty Ramsey 2+1 gratis. Wszystkie praliny marki Lindt, 1+1 gratis, mieszaj dowolnie, wszystkie jajka Kinder Joy, 2+2 gratis, mieszaj dowolnie. Od czwartku do środy w Biedronce znajdziesz super promocję na słodycze marki Milka. Skorzystaj już dzisiaj. Kwiaciarni Biedronki, wiele pięknych świątecznych dekoracji, ceny już od 6,99 za sztukę. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.